Chcesz mieć więcej pieniędzy w portfelu, ale nie wiesz, jak zacząć? Oto trzy proste sposoby na oszczędzanie, które naprawdę działają i możesz je zastosować od zaraz. Pierwszy sposób. Wstrzymaj się z zakupami. Zamiast kupować coś pod wpływem impulsu, odłóż to na listę do przemyślenia i wróć do niej za kilka dni. Przykład? Widzisz gadżet, który wydaje się absolutnie niezbędny, na przykład elektryczny młynek do przypraw za 300 zł. Po tygodniu orientujesz się jednak, że ten zwykły ręczny młynek działa równie dobrze, a ty oszczędzasz pieniądze na coś ważniejszego. Drugi sposób? Korzystaj z cashbacku. Wiele platform oferuje zwrot części wydanej kwoty. Zwykle w granicach 2, 3, czasami nawet 5-10%. Kupujesz laptopa za 4000, z cashbackiem 3% dostajesz 120 zł z powrotem. To realne oszczędności na czymś, co i tak kupujesz. Trzeci sposób. Zapytaj o rabat przy większych zakupach. Nie ma w tym nic wstydliwego. W sklepie spożywczym raczej się nie uda, ale przy zakupie elektroniki, materiałów budowlanych czy mebli szanse są duże. Te proste sposoby naprawdę działają. Który z nich wypróbujesz? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil, by lepiej zrozumieć pieniądze.